O Boże! Mamy strasznie wielkie uszkodzenie. Wołam szybko A T M białko.
A T M białko, no gdzie jest?
O. Pani woła, woła szczep...
Tak, to jest jedno.
A pani woła B R C A białko.
Berca, białko!
To jest B R C A.
Kolejne, zapraszamy. Tak.
Lecę, lecę. Tak, to przy, te białko.
Potrzebujemy ich kilku. Dobrze, udało się.
Tak, A B.
Teraz żółty z zielonym.
Żółty z zielonym.
Teraz musicie Państwo zrobić to bardzo ostrożnie. Mamy białe i czerwone i musicie dobrać ten alel, który będzie komplementarny w stosunku do tego.
Nie, nie, nie.
Co potrzebujemy?
A nie tu.
Polimeraza woła.
Zielona.
Zielony, dalej.
To jest taki czarny.
I czerwony.
Ligaza, ligaza. Więc widzą Państwo, że to nie jest takie proste.
Nie, no nie.
Poprosimy skleić.
Genetyki miałam dwoje zawsze.
Ciach.
Komisyjnie.
Komisyjnie sklejone.
O, teraz pięknie.
Dobra.
Teraz P pięćdziesiąt trzy patrzy.
Czy wszystko się skleiło?
Wszystko jest tak.
No przecież ta odpowiedź
Bardzo ładnie, nie ma mutacji. Może żyć i się dzielić dalej.
Ona...
Zrobiliśmy dwie komórki. Jedna komórka ma takie D N A, a druga komórka ma takie D N A.
No. No bo ja robiłam co mogłam.
Każda, każda, każda y, informacja, która ulega y, zatraceniu, już nigdy nie wraca. Jak raz uszkodzimy D N A i mamy zepsuty system naprawy, genetycznie czy z jakiegokolwiek innego powodu, to już do tej informacji nie wrócimy.
Ale może inaczej jeszcze. To, że powstaje komórka, w której jest jakieś uszkodzenie, to nie oznacza, że ona natychmiast stanie się nowotworem. Problem jest taki, że jak ona zacznie dzielić się dalej i pojawią się kolejne błędy i kolejne błędy, to w pewnym momencie przekroczą punkt krytyczny i już pójdzie w złą stronę.
No dobrze, ale to właśnie o tym mówimy.
Ale coś się fajnego dzieje, jedzenie włączę.
No i sobie do... tylko do mnie, tylko do mnie, wszystko do mnie. Wszystko do mnie, z herów wszystko do mnie, poproszę, poproszę. Zobaczcie Państwo, co się stało. dwa, cztery, sześć, siedem. Czyli ten normalny podział. Nawet przy strażniku genomu, który działa bardzo dobrze, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, a nawet oszukiwał trochę, ale to jeden her oszukiwał. Mamy strażnika genomu, który działa bardzo dobrze, ale sygnału skumulowanego na, na podstawie nadekspresji receptora y, H E R dwa, sygnału do podziału jest tyle, że jeden biedny T P pięćdziesiąt trzy już nie daje rady.
Jak już się podzieliło.
Chcielibyśmy, żebyście Państwo nam pomogli od, odcyfrować ten kod genetyczny. Widać go tutaj. Mamy start, czyli A, U, G.
A pani będzie transportować R N A, tak?
Czyli mamy dwa różne kodony, a ten sam aminokwas. To teraz, proszę Państwa, to było wtedy, kiedy było wszystko dobrze. To jest całe nasze białko, tak? Wszystko jest dobrze, wszystko jest pięknie. Mutagen, ciągnij.
Wyciągnąć?
Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Trzecia pozycja.
Jak byłoby dobrze,
To by było tak. A będziemy mieli G, U, U.
Też walina.
A właśnie. Polimeraza zrobiła błąd, ale bez konsek- ale bez konsekwencji.
I to się nazywa.
Ponieważ kod genetyczny jest zdegenerowany, to następuje mutacja, która się nazywa mutacją milczącą. Nie, nie, stop jest.
No dobrze.
I jest stop. I nagle białko, które miało jeszcze dwa aminokwasy i może robiło coś ciekawego, może nie robić nic. Błędy, które są popełniane na poziomie D N A, replikują dalej. Tak? W kolejnych komórkach. Błędy, które są po, y, popełniane na poziomie R N A, powodują, że produkowane jest zupełnie inne białko. Te błędy, które są w transkrypcji właśnie na podstawie nadekspresji receptora estrogenowego, estrogenu i tak dalej, które może nie powodują niczego istotnego, jeżeli chodzi o D N A, potrafią zrobić ten chaos transkrypcyjny, który Państwo widzieli, i ten chaos transkrypcyjny powoduje, że mamy zupełnie inne białka niż powinniśmy mieć.